Regulacja tylnej przerzutki w 99% to bardzo prosta sprawa, no i 99% osób, które aktywnie jeżdżą na rowerze, potrafi to zrobić, natomiast nadal bardzo wiele osób nie potrafi tego zrobić, sprawia im to duży problem. W sezonie, kiedy najczęściej na rowerze jeżdżą, kolejki do serwisu są bardzo duże, no i wtedy co? Jesteśmy 2-3 tygodnie nawet, bo takie kolejki się zdarzają bez roweru, więc dzisiaj postaram Wam się pomóc i pokazać, jak to samemu można zrobić w prosty sposób. Dobrze by było, żeby do regulacji przerzutki rower sobie powiesić w taki sposób, żebyśmy mogli zmieniać biegi podczas ich regulacji. To znacznie ułatwia zadanie i znacznie je przyspiesza, bo na bieżąco możemy kontrolować, czy to nam wychodzi, czy nadal jest coś nie tak. Oczywiście taki stojak serwisowy nie posiada go każdy, nie każdy ma na niego miejsce i nie każdy ma potrzebę, ale zaraz pokażę Wam taki gadżet za kilkanaście złotych, który możecie kupić gdzieś na Allegro bądź na OLX-ie i taki prosty stojak serwisowy już pomoże Wam właśnie w regulacji przerzutki bądź w innych prostych naprawach, więc warto wydać na niego te kilka złotych. Taki prosty stojaczek serwisowy to koszt, jak mówiłem, około 20-30 zł. Działa to tak, że za tylny trójkąt wieszamy sobie rower, nasze tylne koło jest w górze, więc możemy śmiało kręcić korbą i zmieniać sobie biegi. Polecam Wam się w to wyposażyć, a teraz przechodzimy już do meritum, czyli do regulacji przerzutki. Dzisiaj moim rekwizytem będzie stary, wyhuśtany turnej i pokażę Wam, że nawet taka wiekowa przerzutka może działać w sensowny sposób i możemy cieszyć się jazdą bez zbędnych zdenerwowań na to, że coś nam przeskakuje, nie wskakuje, spada i tak dalej. Teraz warto zadać sobie pytanie, kiedy przerzutkę musimy regulować, no bo przecież czasem jest tak, że nasze przerzutki są ok i nie musimy nic zrobić z tym napędem, prócz oczywiście czyszczenia i smarowania. Ja przedstawię Wam takie cztery najczęstsze rzeczy, które świadczą o tym, że ta przerzutka nie działa poprawnie i warto ją wyregulować. Pierwsza sytuacja to sytuacja, kiedy łańcuch spada nam z najmniejszej zębatki między ramę a kasetę bądź wolnobieg. To prowadzi do tego, że łańcuch może się tutaj bardzo mocno zaklinować, możemy go oczywiście zerwać, porysować ramę, ale ciężko jest go nam w trasie czasem wyjąć, zawsze kończy się to brudnymi dłońmi i mamy problem, więc to jest pierwsza rzecz, która może nam się dziać. Druga sprawa to to, kiedy łańcuch spada nam za kasetę bądź za wolnobieg i blokuje się między właśnie nim a szprychami. Jeżeli mamy taką nakładkę zabezpieczającą, no to to nam uniemożliwi spadnięcie tego łańcucha całkowicie, no ale jeżeli jej nie mamy, to tutaj jest troszkę gorzej według mnie, niż jeżeli on spada z tej najmniejszej zębatki, no bo możemy zerwać sobie kilka szprych i wyjęcie łańcucha z tamtej strony jest cięższe, no bo wpada nam za całą kasetę i musimy go wyszarpywać. Często też łańcuch wtedy się gnie i nie działa już tak dobrze, więc jesteśmy zmuszeni do jego wymiany. Kolejny przypadek, zmieniamy biegi w górę kasety, czyli zmieniamy je na lżejsze, no i łańcuch nie chce tutaj wskakiwać, musimy czasem zmienić dwa biegi na manetce aby on wskoczył nam o jedną zębatkę, no i tutaj robi się jakiś problem. Analogicznie może tak być w drugą stronę, że zrzucamy sobie biegi w dół kasety, czyli na te cięższe, no i on tutaj ma problem, nie chce zeskakiwać, coś go ewidentnie trzyma, łańcuch nam tańczy i robi się problem właśnie w tą stronę. Więc mamy już omówione takie najpopularniejsze problemy przerzutki, oczywiście jest ich więcej, ale to jest taki materiał bardzo podstawowy dla tych prostych problemów, które zazwyczaj się zdarzają. No i przejdziemy sobie krok po kroku przez te 4 punkty, jak je wyeliminować i przywrócić napęd do dobrego stanu. No może nie do dobrego stanu, ale do dobrego działania i lecimy bez zbędnego gadania. Pierwsza sytuacja, kiedy zrzuca nam łańcuch z najmniejszej zębatki między ramę a kasetę. Dlaczego się tak dzieje? To bardzo proste. Na przerzutce mamy takie dwie śruby oznaczone literkami H i L, które znaczą tyle, co zakres naszej przerzutki, więc jeżeli ona nam tutaj zrzuca, to znaczy, że jej zakres jest za duży. Musimy zmniejszyć zakres przerzutki poprzez wkręcenie śruby H od H, bo tutaj mamy bieg ciężki. Zobaczcie, co się dzieje po wkręcaniu i wykręcaniu tej śruby. Tą śrubę H musimy dokręcić tak, aby to kółko prowadzące znalazło się troszkę bardziej w lewo, aniżeli prostopadle pod najmniejszą zębatką. Wtedy będziemy mieli pewność, że nic nam w tą stronę nie będzie spadać. Druga sytuacja, kiedy łańcuch spada nam za największą zębatkę między kasetę a szprychy. Tutaj sytuacja jest bardzo, bardzo podobna. To kółeczko prowadzące musi być ustawione minimalnie bardziej w prawo, aniżeli centralnie pod tą największą zębatką i do tego właśnie służy śruba L. Im ją mocniej dokręcimy, tym to kółko bardziej przesunie się w prawo, im będzie bardziej wykręcona, tym przesunie się bardziej w lewo. I tak jak mówię, to jest bardzo prosta sprawa, musicie tylko popróbować i dobrze to ustawić. Teraz macie już wyregulowaną przerzutkę na tyle, że nie będzie nam zrzucać ani za bardzo za kasetę, ani za bardzo przed kasetę, więc teraz zajmiemy się tym, aby po całej kasecie biegi zmieniały nam się dobrze. Teraz sprawdzam, jak to działa, co muszę tutaj po prostu poprawić, więc lecę sobie całą kasetę po biegu w dół i całą do góry. No i wszystko już wiem, jak widzieliście, w dół te biegi schodziły mi bardzo ładnie, natomiast do góry niekiedy musiałem dociągnąć manetką, a niekiedy nawet dwa razy przerzucić, żeby zmieniła mi się jedna zębatka, więc to jest kolejna rzecz, biegi nie chcą iść do góry. Jeżeli biegi nie chcą nam iść do góry, to znaczy, że mamy za słabo napiętą linkę od przerzutki, którą napinamy sobie tą kolejną śrubą baryłkową. Zasada jest bardzo prosta, jeżeli wykręcamy śrubę, linkę napinamy, jeżeli ją wkręcamy, linkę luzujemy. My musimy znaleźć takie położenie tej linki, takie jej napięcie, aby dobrze nam to chodziło w jedną i w drugą stronę. Teraz sobie troszkę to napnę, około 2 obroty i sprawdzę, jak to działa.
Linkę mamy napiętą, sprawdźmy, jak to działa. Jak widzicie, w tym momencie działa to bardzo ładnie, wystarczyło troszkę napiąć linkę. Jeżeli mielibyście sytuację odwrotną, że w dół Wam nie chce zrzucać, a w górę idzie bardzo ładnie, to co? To znaczy, że linka jest za bardzo napięta, więc tą śrubę musicie wkręcić. I tak naprawdę w przypadku takich prostych 7-9-biegowych przerzutek to jest tyle. Na pewno zauważyliście, że ta przerzutka jest krzywa, ten hak jest krzywy, cała przerzutka ma luzy, a i tak da się to zrobić tak, żeby mniej więcej to działało i frajda z jazdy była dość dobra. Pewnie teraz pojawią się komentarze, dlaczego robię to na takim starym rzęchu, a nie na przykład na 12-rzędowym GX-ie bądź SLX-ie, którego mam w Canyonie. Są tego dwa powody. Po pierwsze, to jest rower wujka, jeżeli widzieliście poprzedni film, no to wiecie, więc to muszę tutaj mniej więcej doprowadzić do ładu. A po drugie, dużo osób ma takie napędy, więc chcą zobaczyć, jak to zrobić. W przypadku dwunastek też będzie film, tam musimy być bardziej dokładni. Oczywiście jest to ciężej zrobić, bo minimalne wygięcie haka bądź skrzywienie przerzutki już nam bardzo utrudnia sytuację, a czasem i nawet ją uniemożliwia, bo bez wymiany haka na przykład nie ustawimy dobrze tej przerzutki. No ale takie proste napędy da się naprawdę szybko i prosto wyregulować. Mam nadzieję, że tym filmem w jakiś sposób Wam pomogłem. Jeżeli macie jakieś pytania, no to oczywiście chętnie na nie odpowiem. Piszcie w komentarzach, a my widzimy się w następnym materiale. Dajcie znać, jakie naprawy chcielibyście zobaczyć, z czym macie u siebie problem. Dzięki i na razie.